Witam wszystkich z parkingu w San Diego. Dostaliśmy dzisiaj pewną rekomendację od znajomego, który właśnie często w San Diego się kręci i mówi, że jest to dosyć specyficzne zoo, w którym zwierzęta podobno mają ogromne, duże przestrzenie, w których mogą sobie hasać. E, tak więc o co? Idziemy do zoo. Ziomal właśnie powiedział, że mają trzydniową małą żyrawkę w zoo. Spróbuję zrobić jej zdjęcie. Wygląda na duże, co? Tutaj mamy opisane jakby główne projekty tego zoo. Z tego, co tutaj czytam, to właśnie przygotowanie specjalnego warunku dla misia polarnego, dla jaguarów, dla jakiejś odmiany sowy i dla gorylów. Obserwują sobie ich zachowania, obserwują to, jak żyją, co jedzą i starają się im dać tak naprawdę warunki bardzo mocno zbliżone do tych naturalnych. Zobaczymy to zaraz na żywo, czy tak jest, czy tak nie jest. Mega mocny. Pani ma, rysuje portret dziecka, które sobie śpi w wózku. Coś pięknego. Tutaj meetup, meetup jest z Pateckim za jakieś piętnaście minut. Jak ktoś załapał, to, to tutaj. Tak czy inaczej dostałem właśnie informację dzisiaj na śniadaniu, że Zoo w San Diego jest jednym z takich większych, najpiękniejszych, które stara się tworzyć godne warunki dla zwierząt, stara się o duże klatki, duże terraria i o duży habitat, a my dzisiaj to właśnie sprawdzimy. Na samym wstępie mamy największego. Znowu to spotkanie z Pateckim. Mówię oczywiście o waranie z Komodo, jest to największa jaszczurka na świecie. Tutaj e, tworzy, jak widzicie, bardzo dużo emocji. To jest jej całe terrarium, czyli odtąd, tam jest kolejny sektor, tu jest kolejny jej sektor. Z tego co widzę, to tu mieszkają sobie dwa takie pięknisie. Nie wiem, po co ta fototapeta, bardziej chyba dla nas niż dla tych zwierzaków, ale, ale jest. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie sobie po prostu latają ptaszki. Można je sobie zauważyć dookoła nas. Ale nie ma tu ryb, to już duży minus. Jak na razie widziałem jednego ptaka. O, widzę teraz. O, uu. Zrobię mu zdjęcie. Zdjęcie zrobione, możecie zobaczyć o tutaj. O, ale dziwne ptaszki. I też robimy zdjęcie. No bo nie wiem, co to jest, ale mega śmieszny ptak. Zobaczcie, że on ma praktycznie tak samo duże e, łapy jak całe jego ciało. A tu już mamy w ogóle rybki. Tutaj mamy pływające gupiki. Jakieś dzikie endlera prawdopodobnie. Podwójne oczywiście zabezpieczenie, żeby żaden ptak nie uciekł. Nie ma tutaj tych ptaków jakoś za dużo, ale to chyba tylko lepiej. Mają więcej miejsca te ptaki dla siebie. Mogą też być terytorialne, to znaczy, że po prostu może potrzebują dużo więcej miejsca dla siebie. Fajnie. Tutaj mi się podobało i były rybki i ładne ptaki. Zdjęcia zrobiliśmy, lecimy dalej. Mega duży kaktus. Dobra, do kaktusa był też żółw. How old is he or she?
He's in his mid thirties.
He's older than me. Beautiful. Is he getting bigger?
Oh no, that's the uh, the biggest size they'll get it.
A nie jest to największy żółw, jakiego widziałem w moim życiu. Robimy mu fotę. Nie jest jakaś niesamowita fota, ale jest. Tam jest drugi, zobacz, tam siedzą jeszcze dwa. Ja myślę, że on mogą być spokojnie po sto lat. Są to największe żółwie na świecie? Galapagos, żółwie z Galapagos. Gościu, ale jesteś byczy. Zobaczcie, chyba miał jakąś, coś się stało z jego skorupą, bo ma zaklejoną jakąś gliną. Mega słodzia. Jaki on jest wkurzony. Ona taka wychillowana jakaś, co?
Dobra, zostawiam już ich samych. Biedny się cały ślini z tego wszystkiego. Powodzonka. Ten klip z żółwiami był dla Mini Majka, bo on zawsze opowiada o tym, jak żółwie uprawiają seks, że to jest śmieszne, więc Majka dla ciebie. O, o, ale jaki dziwny, zobacz. Patrz, a tam są, a tam są, a tam są te żółwie, które mają długie szyje. Tego nie widać, może zrobię zdjęcie, będzie widać, czekajcie. Tutaj w oczekiwaniu na Pateckiego jeszcze wszyscy oglądają duże żółwie. Chinese alligator? <gasps> Jest jednym z dwóch na całym świecie. Czajcie? Jest jednym z dwóch na całym świecie. Zrobię wam zdjęcia, też tak wygląda, jak otworzy oczka, bo teraz śpi. Śpij sobie słodko i się rozmnażaj, stary albo stara, bo jest was tylko dwójka. Trzymam kciuki. W jakimś królestwie żab. Jest tu mega głośno, więc po prostu, więc po prostu powrzucam wam zdjęcia. Teraz są zdjęcia. Raz, dwa, trzy, cztery, jak zrobiłem cztery, a jak nie, to było tylko raz. Nasza europejska salamandra. Tak zwana pseudokoralówka, ale właśnie dowiedziałem, że występuje tutaj, gdzie jesteśmy, w San Diego. Nieźle. Dobra, sprawdzamy sobie, gdzie już byliśmy. Także jak na razie zwiedziliśmy to wszystko, co widzieliście, o tą część. Jeszcze brakuje nam o takiej. <clears throat> Randomowy paw, moi drodzy, nie wolno powiedzieć za blisko, żeby się nie zdenerwował. Ale to nie jest samiczka Paweł, bo samiec chyba ma takie długie coś za sobą. Tutaj jakaś miejscówka z małpeczkami. Mam tutaj informację, kiedy się urodziły, jak się nazywają. Tam tutaj mają tylko miejsce zabawy, a gdzieś tam z tyłu mają duże pole do tego, żeby sobie chillować. Spoko. To akurat git. Ciekawe jest to, że pozobaczcie, mają tam jakby duży teren chyba z tyłu, nie? Gdzie mogą sobie biegać, czy nie? Czy mi się wydaje, że mają duży teren? A, no właśnie. Chciałem powiedzieć, że siedzą tutaj, są ludzie, ale tu może chodzić po prostu tylko o jedzenie. Są, te nie wyglądają na smutne, te się bawią. Te mają fun. O, ale słodkie. Dopiero sobie uświadomiłem, że w sumie tu jest taki klimat, że w grudniu jeszcze, mamy grudzień, te zwierzaki sobie siedzą po prostu w wolierach na zewnątrz. Po prostu jest tak ciepło, że nie muszą być chowane do mniejszych klatek, gdzie siedzą w zimie. Nie wiem, jak jest potem w styczniu, lutym, jak jest potem styczeń, luty i marzec, pogoda w San Diego, ale teraz właśnie motoryści wrzucili, jakie tutaj są mniej więcej średnie temperatury, więc fajnie by było, jakby okazało się, że te zwierzaki mogą być w tych wolierach, dużych wolierach na zewnątrz po prostu cały rok. Patrz, jak on siedzi, zobaczcie, goryle. Patrz, jak on siedzi. Jest najbliższy moment siedzenia przy gorylu w moim życiu. Ciekawostka taka. Pewien podróżnik kiedyś gdzieś wyleciał, nie pamiętam, jak się nazywał, ale wyleciał właśnie obserwować goryle, robić im zdjęcia i w pewnym momencie, tak mi się wydaje, że to był goryl, ale mogę się też mylić. Jak to nie był goryl, to, to po prostu tu rzucimy, co to był za, co to była za małpa. W pewnym momencie małpa wzięła jego aparat, chyba to był jego ostatni dzień podróży i zrobiła sobie selfie, to jest to selfie. I uwaga, sądowo przyznano, dowiedziałem się o tym na studiach, więc jak ktoś tutaj nie gra w tej historii, to dajcie coś w komentarzach, ale podobno sąd przyznał prawa autorskie i wszystkie pieniądze, które te zdjęcie zarobiło, a zarobiło dużo, bo jest niesamowite, jak sami widzieliście, właśnie tej małpie, która sama sobie go zrobiła. Tam się autor tego zdjęcia pultał coś, że on poustawiał wszystko, no ale to jednak ona koniec końców sobie wykonała to zdjęcie, także bardzo ciekawe. A tu chyba mam Malawi, jak się nie mylę. O, tu jest hipo jeszcze, okej. Śpią sobie. Podobno najbardziej niebezpieczne zwierzęta na świecie. Nie wyglądają tak. To jest w ogóle jedna z moich jakby ulubionych rodzin ryb, ponieważ te ryby, jak mają małe, to chowają je sobie w pyskach. To jest zdjęcie, tak zwane pyszczaki. Nie bez powodu są nazwane pyszczaki. Co ciekawe też, samiec alfa, o teraz znalazłem, wybarwia się na specyficzny kolor, który właśnie jest totalnie... O, tu jest kolejny samiec alfa X D, e, który jest totalnie inny niż do ich podstawowych ryb. Nie wiem, czy akurat to jest samiec alfa na pewno. Dawno o tym już nie czytałem. O, tutaj na przykład tak wybarwiony.
No sika na, sika na tego drugiego, fu, o sikał drugiego ziomala. Zajebiste jest to, że chodzisz sobie po tym zoo i wszystko jest jak jedno wielkie terrarium albo dżungla. Kto tam ucieka z kamery? <laughs> Zagrałem to. Jak w pokoju Pateckiego się czuję trochę. Tylko tutaj można chodzić, a tam się nie da przejść. Mega dużo pyszczaków. Kiedyś chciałem mieć pyszczaki, kiedyś będę jeszcze je miał. Jakie to jest wielkie. Patrz, pyszczaki je sobie obgryzają.
Patrzcie. Pierdzielają sobie, no.
A to jest samica i samiec chyba. Tam jest taki większy. Strzelam, że, że pół tony. Ale to sprawdzą nasi kochani montażyści i wam teraz rzucą, ile mogą ważyć w hipusie. Moi drodzy, tam są najbardziej kochane zwierzęta na świecie, czyli wydry. Może wędkarze ich nie lubią i ziomale, którzy mają swoje stawy hodowlane, ale obczajcie sobie jakieś filmy z wydrami na YouTube, to się osikacie. Brandon się teraz osikał. Nagrywam to do mojego przyjaciela Brandona. Brandon, patrz, przedłużam specjalnie tą scenę, żeby, żeby się napatrzył. No słodziutkie są. Czyli co, przerobiliśmy sobie już to. Teraz idziemy tutaj. Tutaj jakoś bardziej pustynnie się będzie robiło. Uuu, ale jestem ładny. Patrz, jaki jest kamuflaż. Dobra, robię foteczkę. Foteczka wjeżdża teraz. Jakiś górski, górski wąż. Patrzcie. Tak się nazywa. Wow, zajebisty kamuflaż ma. Tu jest troszkę bardziej brązowy niż tam na zdjęciach. To może być spowodowane jedzeniem, środowiskiem, który go otacza. Może się po prostu wkomponowywać w to, co go otacza, albo nie wiem, czym jeszcze może. Nie mam kurwa pojęcia, dlaczego kolory się zmieniają. Moi drodzy, Ameryka. Byliśmy w azjatyckich klimatach, a więc jest też azjatycka knajpa. Niesamowite, oni to wszystko przekminiają. W ogóle nad nami jest gondola, e, którą można się przejechać, zobaczyć całe zoo z góry. Teraz może namówimy laski, a jak nie namówimy, to, to nie namówimy. Takie są laski, takie są kobiety, moi drodzy. Tutaj, moi drodzy, ryby. Rekin. Siema. Jest tak gorąco dzisiaj, że chętnie bym skoczył tej wody razem z nimi tam. Ej, mocne to jest, że pingwiny mają wspólną wodę z rekinami. O Jezu, ileś tu jest. Cała banda. I Patecki twierdzi, że dobierają się w parę na całe życie. Chciałbym mu wierzyć. Mam nadzieję, że tak jest. Za chwilę mam też oczywiście jakieś wiadomości, informacje odnośnie różnych gatunków. Tutaj na przykład mamy informację, że San Diego Zoo przelewa środki na fundację, która wspiera madagaskarską faunę i florę. Co powiesz o lemurach?
Są też czerwone.
Serio? O, tam jest, rzeczywiście. <laughs> Ej, actually to było mega dobre. Nie wiedziałem, że czerwone lemury. Tu mamy już jakieś kaktuski, jakieś takie. Tu już jesteśmy na Madagaskarze po prostu. Tu już jest bardzo dużo takich interaktywnych wolier, czyli interaktywnych taki, na, w tym sensie, że można po prostu do nich sobie wejść, tak tutaj i pooglądać ptaki z bliska. Wiem, że u nas też takie rzeczy też się dzieją, ale tu jest na każdym kroku, że jak jesteśmy właśnie w innym, w innej szerokości geograficznej, no to właśnie są inne ptaki i jest taka woliera, gdzie można wejść sobie pooglądać. Fajne, podoba mi się to. No, jakiś krzyk był tutaj. Mocne jest to, że koty jednak, jednak jest kot, nie? Że w sensie duże mają do siebie podobieństwa. Pawiany, moi drodzy, chillują sobie. Właśnie przed chwilą tam się biły malutkie pawiany, ale są mega wkurzone. Tutaj zdjęcie wkurzonego pawiana. Idziemy właśnie do miejsca, które nazywa się Urban Jungle, czyli w wolnym tłumaczeniu miejska dżungla. Ej, dobra, gdzie były węże, gdzie gekony? Ja chcę węże. Węże chcę, było jeden, było trzy węże. No, czyli mówiłem, że są, ktoś chciał mnie tu okłamać.
Chcesz w łeb?
<laughs> Nagrałem to. Uch, się obsrałem, że tu jest wąż. Uuu, dzień dobry. Dzień dobry, co tu mamy? Rattlesnake. Rattlesnake istniały jeszcze przed mamutami. Rattlesnake to są w ogóle jadowite węże. To na pierwszy rzut oka widać już, że to są jadowite, chociaż wy go nie widzieliście. Dlatego wam robię teraz zdjęcie i go sobie zobaczycie. Co ciekawe, muzyk Mike Posner postanowił, że jak Forrest Gump pobiegnie sobie przed siebie, e, nagrał o tym nuty, w sumie chyba z trzy albo cztery i w ogóle cała historia tego, ale właśnie jak biegł, jak szedł przez Amerykę, ugryzł go gdzieś po drodze Rattlesnake i przez trzy miesiące uczył się na nowo chodzić. Polecam sobie to sprawdzić. Rattlesnake to nie, to nie jest zabawa. I właśnie występują w Stanach, więc też patrzcie pod nogi zawsze. Wygląda jak wielbłąd jak dla mnie. A, bo ma jeden, tak, wielbłąd ma dwa garby, a dromadery najwidoczniej mają jeden. Oho, patrz, jak się odwróciły nagle. O, sorry, przestałyśmy, idziemy sobie gdzie indziej, sorry, zioma. A słonik akurat ma tutaj duży wybieg, co? Słonik, coś sobie je. W międzyczasie mi wpadła mucha do oka. Nic nie nagrywałem, ale tutaj gdzie przechodzimy mamy aż pięć różnych słoników. U, lwy. Jak jestem w szoku, że on chodzi, bo generalnie chyba lwy wolą sobie spać. Lwice bardziej chodzą. Ale jaki dumny chodzi, widzisz? O kurwa, jestem obsrany teraz. <laughs> Widziałaś to? Tutaj podryw się odbywa, ale jest... No... Ojej, oj, aha. Co będzie z tego podrywu? O, się boję niego w chuj. Drugi raz byś popatrzył głęboko w oczy. Uciekam stąd. O, tu już nie ma żartów, uciekamy stąd. Miś polarny, czyli jedna z głównych chyba tutaj gatunków, które tutaj właśnie obserwują i właśnie to napisali, że bardzo mocno pracują nad misiami polarnymi, żeby im pomóc. Przynajmniej tak mówią, mówi ich ulotka. Prawie mamy niewidzialne misie polarne. Trzeba się dobrze patrzeć przez specjalne okulary, żeby je widzieć. Teraz wam przekładam filtr tych okularów i je widzicie. Aż tam w ogóle lód wysypują i widzisz? Ale gdzie one są? Oj, dwa klimatyzatory duże tam działają, czyli pewnie w środku mają zimno. Tak nie są w środku, skoro, skoro jest tak ciepło tutaj. Misie polarne wchodzą na kry lodowe, generalnie na lód, po to, żeby polować na foki, które widzieliście w moim poprzednim odcinku. O, w tym odcinku pływały sobie tam właśnie razem z delfinami dookoła naszej łodzi. Zapraszam. Idziemy na górę, bo tutaj jest najbardziej ważny zwierzak dla Ameryki. Bielik amerykański. Bez kitu, jeżeli bielik amerykański założy wam gdzieś gniazdo na domu, na waszej firmie czy gdzieś, to miejsce jest podjęte, albo go przy, oczywiście, albo go transportują do jakiegoś bezpiecznego miejsca, albo to miejsce jest objęte ochroną i chuj, ma się rozmnażać. Jest tak ważne dla Amerykanów. No i dobrze, każde zwierzę powinno być ważne dla wszystkich, nie tylko dla, nie tylko bielik dla Amerykanów. O, ktoś go tam woła. Śliczny jesteś. Spróbujemy zrobić zdjęcie, przy tej karcie może się nie udać, ale próbuję, jak zrobię, to wrzucę teraz. Tu jest mega zioma, złapał się na fajną fotkę. A tu co mamy? Kondor, znowu kondor. Uuu, jak rozkłada skrzydła. Nie widać nic. A nie, widać. Jeszcze zdjęcie zrobię. Dobra, powoli kończymy naszą przygodę z Zoo w San Diego. Chciałem powiedzieć, że mi się bardzo podobało. Zobaczyłem kilka zwierząt, które, których nie widziałem, które mnie interesują. A co więcej, spadł mi właśnie mikrofon. Dobra, dobra, dobra. O, mm, dobra i założony. Chyba dla mnie najciekawszym zwierzakiem, którego dzisiaj widziałem, to właśnie aligator chiński, aligator to lub krokodyl. Tutaj jest jego zdjęcie, którego jest tylko dwa na całym świecie. Bardzo to smutne. Ej, dobra, okazało się, gdzie są pandy. Zobaczcie. Pandy, które tutaj żyły, zostały wypuszczone do naturalnego środowiska. A tu grizzly. Patrzcie, jaki ogromny. O co tu chodzi? No dobra, ale czy to normalne, że sobie chodzi tego?
Tak.
Mam ostatnie pół minuty na karcie, więc szybko nagrywam. Bardzo dziękuję wam za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, łapa do góry, jeżeli nie, łapa do góry, zostawcie subskrypcję. Kocham was, nara.
I właśnie jak ten materiał się montuje, uświadomiłem sobie, a w sumie bardziej powiedział mi o tym Dawid, operator, że słonie, które widzicie w tym momencie, były na pierwszym na świecie filmie na YouTubie, który właśnie powstał w Zoo San Diego. Ciekawostka.